No siema, dziś szybki wyjazd przed pracą do Szczyrku. Tam wjadę na dwa punkty, może widokowe. Trochę się pokręcę i do pracy bezpośrednio. Pogoda jest ładna, także trzeba, trzeba korzystać. Jakiś szuterek wzdłuż rzeczki. Ładna trasa, ścieżka edukacyjna. Można sobie z dzieciakami jeździć po takim ładnym szuterku. Są tu różne informacje na temat zwierzątek i tego typu rzeczy. Także to jest naprawdę fajne miejsce, gdzie można sobie chilloutować głowę. O, tu są jakieś takie różne rzeczy. No i wjazd do Szczyrku. Ścieżka rowerowa, asfalcik. Już widać w oddali skocznie, góry. Także zaraz będę sobie gdzieś wjeżdżał. Będę wjeżdżał gdzieś na jakieś bardziej widokowe miejsce. Znam jedno takie, bardzo ładne. No i tam postaram się wjechać. Mamy skocznię cosu. Do centrum. Tak wygląda dzisiaj, jak nie ma turystów. Centrum. Ładne górki wokoło. No i zaraz zaczynam taki srogi podjazd tam do góry. Raczej wam go nie nagram, bo nie będę w stanie trzymać kamery i muszę sobie w ogóle zrzucić biegi. Ale podjazd jest srogi, jak widać. No znowu dość srogi podjazd. Nie wiem, czy to w kamerze tak widać, ale nie ma, nie ma lipy.
A co mogę powiedzieć? Pokonał mnie ten podjazd. Musiałem zejść z rowera sobie dychnąć, bo uff, bym chyba umarł. Uff. Tu już jest taka szutróweczka. Tam sobie do góry jeszcze trochę podprowadzę i, i generalnie tam już później się znowu da siąść i jechać. Nie wiem, czy ktoś podjechałby to na raz. Oczywiście mówię o zwykłym rowerze, nie elektryku. Ale jeżeli komuś się udaje, no to musi mieć nogę mocną i być przekozakiem. Bo naprawdę uff, nachylenie jest dość spore, a, a pedałować trzeba cały czas. Nie ma praktycznie... Są tylko dwa miejsca, gdzie jest lekkie wypłaszczenie, ale to chwilówka, dosłownie paręnaście sekund i a tak to cały czas, cały czas w górę. No ale dobrze, jak się nie da jechać, to trzeba troszeczkę poprowadzić. I tu w prawo na, na ten, na skalitę. No, pogoda, pogoda dzisiaj naprawdę dopisała. Nie jest jakoś bardzo ciepło, bo jest około dwunastu czternastu stopni, ale, ale fajnie się jedzie. No i takie to, to są widoczki. Ptaszki śpiewają. No i dobra, zaczynam teraz zjazd. Wpadłem na szybki plan, że sobie generalnie pojadę na chatę wuja Toma, stamtąd zjadę na Wisłę, zrobię pętlę taką jak na szutrach śląskich. Powinienem się fajnie, idealnie wyrobić właśnie tak pół godzinki przed pracą. I taki jest plan na teraz. No i tu jest chata wuja Toma. Można powiedzieć taki trochę łącznik wszystkich szlaków, bo stąd można iść dalej na Klimczok. Tutaj żółtym można do Brennej, no a tam na Szczyrk. Ja jadę tutaj prosto i będę zjeżdżał właśnie do Brennej trasą, trasą szutrów śląskich. No i aż dojadę do, zrobię taką pętelkę i dojadę do Bielska. I stamtąd od razu do pracy. Także Przed pracą takie, takie sobie, że tak powiem, wymyśliłem aktywności. Jestem już na drodze takiej, na razie jeszcze asfaltowej, ale później przychodzi ładnie w szuterek wzdłuż rzeki, w oddali góry, z boku góry. Słoneczko, przyjemnie się zrobiło. Także myślę, że jeszcze chyba, nie wiem, z dwadzieścia pięć kilometrów, może trzydzieści do, do pracy. Taką pętelką przyjemną teraz. Kolejny ładny fragment tej trasy. Szuterek nad rzeczką. Słoneczko. Pięknie, pięknie. Proszę, jakie ładne tereny. No i wjechałem na szlak rowerowy do Jaworza, Bielska Białej. Do Bielska jeszcze siedemnaście kilometrów. Na liczniku pięćdziesiąt jeden i pół. Także troszkę dzisiaj wyjdzie. Ale fajnie, przyjemnie się jedzie. Także jest dobrze. Jest dobrze. Jestem na tak zwanym lotnisku, do pracy już niedaleko. Tu też wieje jak skurczybyk. Przejechane na razie sześćdziesiąt cztery kilometry. Myślę, że jeszcze z trzy cztery do pracy i koniec na dziś.